Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na medytację otwierającą przestrzeń serca. Ona w naszej Ishta jodze nazywa się Anahata Bedhana Sat-Yam Kriya. Tak naprawdę Sat-Yam Kriya with Anahata Bedhana. <laughs> Więc żeby zacząć, usiądź wygodnie na swojej macie, albo jeżeli nie masz maty, albo czujesz się niewygodnie w pozycji medytującej, czyli ze skrzyżowanymi nogami, to możesz równie dobrze usiąść na krześle, na sofie, na łóżku. Wtedy pamiętaj, żeby Twoje stopy dotykały maty, a Ty usiądź na krawędzi krzesła, dzięki czemu masz wydłużony kręgosłup i lepiej się wtedy medytuje, kiedy kręgosłup jest wydłużony i czakry są ułożone jedna nad drugą. Z tego względu też tak ważna jest w jodze praktyka, czyli asany, które pozwalają nam ten kręgosłup utrzymać w prawidłowej pozycji przez dłuższy czas. Ok, więc jak już znajdziesz swoją ulubioną pozycję medytacyjną, pamiętaj, żeby kolana były niżej niż Twoje biodra. Jeżeli są one za wysoko, pewnie poczujesz napięcie w pachwinach i w jakimś czasie zaczną Tobie usychać nogi, poczujesz mrowienie albo jakieś nieprzyjemne napięcie, którego chcemy uniknąć, bo najgorsze w jodze jest to, jak coś się zaczyna dziać z ciałem i Ty potem myślisz, o Boże, jak to boli albo jak jest niewygodnie. Więc pamiętaj, pozycja ma być wygodna. Jak już usiądziesz, a i w pozycji medytacyjnej też możesz coś podłożyć pod biodra, dzięki czemu ten kręgosłup też jest wydłużony. Więc dłonie są oparte na kolanach bądź na udach, tam gdzie jest ci. Tak jak już mam wygodniej, skieruj dłonie ku górze i połącz palec wskazujący i kciuk razem. Nazywa się to Jnana Mudra i pozwala to na lepszy przepływ i połączenie naszych dolnych i górnych czakr. I kiedy już znajdziesz się w tej pozycji, powoli opadnij powiekami w dół, zamykając oczy. Powoli skup się na oddechu i sprawdź, jak Twój oddech biegnie wzdłuż ciała. A że oddech podąża za uwagą, to możesz sobie wyobrazić, że Twoja uwaga przybiera postać jakby złocistej kuli albo nasionka światła, wypełnionego światłem, który podróżuje po ciele i obserwuje poszczególne części ciała, organy, narządy i miejsca.
Oddech jest długi i spokojny, dzięki czemu pozwala na swobodne podróżowanie uwagi, na podróżowanie tego światła, tego nasiona po Twoim ciele. Aż w którymś momencie powoli poczujesz, że to światło postanawia zagnieździć się w Twoim sercu i pozostać w tej przestrzeni, obserwując bicie serca, obserwując emocje, które być może przewijają się teraz przez Twoje ciało. I wraz z kolejnym wdechem zaczynasz zauważać, że Twój oddech albo Twoje światło reaguje na oddech. Kiedy bierzesz wdech, to światło zaczyna rosnąć, wypełniać coraz więcej przestrzeni Twojego serca albo Twojej klatki piersiowej, a następnie z wydechem maleje z powrotem do małego światełka, nasiona we wnętrzu Twojego serca. Z wdechem rośnie i na wydechu maleje. Z wdechem rośnie i na wydechu maleje. Głęboki wdech i wydech. Światło rośnie i maleje.
Z każdym wdechem, rozciągając się, poszerzając i rosnąć, rośnie coraz bardziej i bardziej. Z każdym wydechem maleje z powrotem małego nasiona źródła we wnętrzu serca. Być może czujesz, że każdy kolejny wdech to światło rośnie, rozciągając się teraz już na całą klatkę piersiową, bo być może nawet obejmując całe Twoje ciało od wnętrza. Z wydechem maleje. Kiedy już osiągnie maksimum, dotykając najdalszych krawędzi Twojego ciała, czubka głowy, czubków palców, u dłoni, u stóp, zaczyna z kolejnym wdechem rozświetlać również przestrzeń dookoła Ciebie. Tak jakby Twoje ciało żarzyło się wewnętrznym światłem, niczym żarówka. I z wydechem maleje z powrotem do małego źródła nasiona we wnętrzu serca. Z kolejnymi wdechami czujesz, że to światło jest jeszcze większe, jeszcze bardziej rośnie. Osiąga rozmiar Twojego pokoju albo całego mieszkania, następnie budynku, dzielnicy, miasta, województwa, Polski, całego świata, a nawet całego wszechświata. Z każdym wydechem maleje do tego źródełka nasiona we wnętrzu serca. Możesz już poczuć, jak Twoje światło ogarnęło cały wszechświat, ale być może robisz to we własnym tempie i wciąż jesteś na wcześniejszych etapach. Pamiętaj, że każdy ma swój czas, każdy robi to we własnym tempie. Tak jak nasze ciała różnią się od siebie, nie tylko wyglądem, ale również emocjami, uczuciami, zadaniami, doświadczeniami, które mieliśmy w życiu. Każdy wydech Twoje światło maleje.
I możesz dodać sobie tutaj jeszcze mantrę. Kiedy twoje światło rośnie, poczuj we wnętrzu swojej głowy albo wyszepcz delikatnie mantrę Sat. A kiedy światło maleje, mantrę Yam. Rośnie Sat, maleje Yam. Wdech Sat, wydech Yam. Wdech Sat, wydech Yam. Sat, Yam. Sat, Yam. Możesz powtarzać tą mantrę albo pozwolić jej wybrzmieć bez powtarzania. Za każdym razem, kiedy robisz wdech, ze swojego serca rozsyłasz uczucia jak miłość, otwartość, przyjaźń, wdzięczność na wszystkie osoby, które są na świecie, wszechświecie. Być może również zwierzęta, miejsca, sytuacje. Ale tak samo z wydechem, kiedy zbierasz to światło do wnętrza serca, część tych samych emocji od tych ludzi, zwierząt, miejsc, sytuacji z powrotem powraca do ciebie, dzięki czemu wiesz, że wszyscy jesteśmy połączeni. Wszyscy jesteśmy jednością. Wszyscy pochodzimy z tych samych źródeł i do tego samego źródła wracamy. Sat, Yam. Wdech i wydech. Światło rośnie i światło maleje. Aż w którymś momencie pozwól zebrać to całe światło i zgromadzić je z powrotem we wnętrzu serca.
Czując te wszystkie emocje zgromadzone wewnątrz ciebie. Czując się jednością ze światem i wszechświatem. Czując, że znaczysz więcej niż ci się wydaje. Czując bezruch i spokój pełen miłości i wdzięczności. Jeżeli ten bezruch zakłócą tobie jakieś myśli, plany, przejdź z powrotem do światła, które maleje, rośnie i maleje, albo do mantry Sat-Yam, która pozwoli ci być bardziej we wnętrzu siebie, w zgodzie ze swoimi emocjami, uczuciami. W przeciwnym razie podelektuj się przez chwilę tym stanem błogości, miłości, dobroci, które odnajdujesz teraz we wnętrzu siebie. I z kolejnym oddechem bardzo powoli unieś swoją uwagę do umysłu. Zauważ dźwięki i zapachy dookoła ciebie. Zauważ skórę i wszystkie odczucia, które masz na skórze, jak zimno, ciepło, tam gdzie ubrania dotykają twojego ciała.
Zacznij oddychać trochę głębiej i głębiej, jakbyś powoli budziła, budził się do życia. Powoli rozłącz swoje dłonie ze jnana mudry i połóż jedną dłoń na środku klatki piersiowej na wysokości serca i następnie drugą dłoń na pierwszej. Powoli, kolistymi ruchami zrób masaż swojej anahacie, czakrze serca, w jedną i w drugą stronę. I z kolejnym oddechem wydłuż cały kręgosłup ku górze. I na wydechu przybliż głowę, brodę do mostka. Umysł i głowa robią pokłon sercu i duszy. I w tym miejscu zaśpiewajmy jedno om na zakończenie wspólnej medytacji. Możesz posłuchać mojego głosu albo oczywiście dołączyć do mnie do śpiewania. Weźmy wspólny wdech. Powoli skup swój wewnętrzny wzrok na jednym punkcie na ziemi. I dopiero kiedy czujesz się gotowy, otwórz oczy, patrząc się właśnie na ten jeden punkt i unieś wzrok. I dziękuję Wam bardzo dzisiaj za wspólną medytację. I oczywiście życzę miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy medytowałeś razem ze mną. Hari Om Om Tat Sat Namaste. I pa pa.